Rozmowa dnia w Radiu Piekary.
Marcin Zasada, witam Państwa. Naszym gościem jest Andrzej Sośnierz, poseł Koła Poselskiego Polskie Sprawy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie pośle, zagadka na początek podchwytliwa jak zawsze. Co jest ważniejsze? Protest ratowników medycznych czy msza pogrzebowa e, księdza prałata Sochackiego?
No dla Państwa oczywiście problemem jest protest ratowników i bardziej zresztą obejmuje on różne sprawy. Ważne jest też oczywiście oddanie czci komuś, kto zmarł.
Naturalnie, czyli to i to jest ważne.
To
No więc wczoraj te, Telewizja Polska przerwała transmisję z konferencji prasowej ministra zdrowia w pierwszej sprawie właśnie, żeby z takim, z taką planszą pilne nadać wypowiedź Jarosława Kaczyńskiego z kościoła. Co pan o tym sądzi?
no, znaczy zestawienie tych dwóch spraw, które pan wymienił, to jest dość niezręczne ocenianie, co jest ważniejsze. To są zupełnie dwie różne sprawy. Jeżeli natomiast chodziło w tym wszystkim o to, żeby przede wszystkim, przede wszystkim relacjonować słowa prezesa Kaczyńskiego, no to to już wygląda trochę inaczej.
No o to chyba właśnie chodziło. Teraz tak, czy protest ratowników medycznych, o który zapytałem, jego okoliczności, to jest prawdziwy obraz stanu wyjątkowego w Polsce. dwadzieścia pięć procent karetek niedostępnych w pierwszych, już w pierwszych dniach protestu. Kilkuset ratowników złożyło wypowiedzenia w całej Polsce.
No, protest jest dolegliwy, zresztą zapowiadany i myślę, że rząd powinien się był do tego przygotować. Trudno oceniać racje wszystkie, bo osób niezadowolonych ze swoich wynagrodzeń, a nie zawsze są one niskie, ale zawsze by chciałoby się, żeby było lepiej, jest, jest wiele. Ja bym w tej chwili nie, nie chciał analizować tych, ile tam naprawdę, która grupa zawodowa ochronie zdrowia zarabia, ale przede wszystkim mamy do czynienia z ogromną deregulacją, roz, może inaczej, rozregulowaniem wynagrodzeń w ochronie zdrowia. Są zarobki niebotyczne, kilkadziesiąt tysięcy miesięcznie, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt tysięcy. Są zarobki niskie, kilka tysięcy za ciężką pracę. Więc i to wszystko jest w wielkim bałaganie. Odkąd rząd zaczął sterować wynagrodzeniami, to tam już się nie można połapać i dlatego budzi to ogromne napięcia w grupach zawodowych.
A jak to jest, że rząd jest w stanie obiecać górnikom sto dwadzieścia tysięcy, ostatnio energetykom dziesięć tysięcy premii, a właściwie wszystko, co dotyczy płac w ochronie zdrowia, to trzeba sobie najzwyczajniej wyszarpać.
No właśnie, to jest, to jest rezultat tego, że rząd chciałby wszystko regulować i wszystkim, wszystkim za, zarządzać, a nie da się tego zrobić w sposób skoordynowany. Ja wiele lat funkcjonowałem w ochronie zdrowia i pewnym osiągnięciem było swego czasu to, że nie rząd, a możliwości danej jednostki powodowały, że, że były wynagrodzenia w tej jednostce regulowane zarządzeniami dyrektora. To też, to też budziło.
Panie pośle, ratownicy medyczni bardzo często, to zresztą widzieliśmy w trakcie protestu, są tacy, którzy bardzo często na śmieciówkach zarabiają po dwadzieścia, około dwadzieścia złotych za godzinę.
No, ratownicy medyczni, tutaj mamy jeszcze do czynienia z inną sytuacją, mianowicie utworzono Państwowe Ratownictwo Medyczne. Tak to zostało nazwane. No i ratownicy myśleli, że dzięki temu będą dobrze zarabiać. No i mają. I w związku z tym teraz musi rząd ustalać wynagrodzenia, przekazywać nam dodatkowe pieniądze albo nie przekazywać.
Andrzej Sośnierz, poseł Koła Polskie Sprawy, jest naszym gościem. Za sekundę dogrywka w sieci. Dziękuję bardzo, do usłyszenia, do zobaczenia.
Już teraz, na żywo, dogrywka w sieci. Tylko na radiopiekary kropka p l.
Marcin Zasada, witam ponownie. Andrzej Sośnierz, poseł Koła Poselskiego Polskie Sprawy, jest naszym gościem. Po raz drugi witamy pana, witamy państwa.
Jeszcze też witam.
Protest ratowników medycznych. Panie pośle, czy epidemia niczego rządu nie nauczyła w tym właśnie kontekście? Ludzie, którym klaskano w trakcie właśnie w kolejnych fal epidemii, teraz muszą wyszarpywać sobie parę stówek podwyżki?
No, rząd nie nauczył się wielu rzeczy. To jakiś oporny jest na, na, na naukę, natomiast wiele w tym wszystkim P R-u. Jeśli chodzi o ratowników medycznych, tu mieliśmy do czynienia wielokrotnie z protestami różnych grup zawodowych, w tym ratowników medycznych. Ja sam, będąc lekarzem wojewódzkim, też z takim miałem do czynienia. Niektóre protesty są uzasadnione, niektóre nie, ale przede wszystkim one wybuchają dlatego, że rząd od wielu już lat zaczyna regulować płace w ochronie zdrowia, czego niestety, czego niestety oczekują od niego związki zawodowe, co wcale nie jest w rezultacie dobre. W związku z tym raz załatwia grupę pielęgniarek, raz grupę położnych, raz anestezjologów. Tamci dostają więcej, inni patrzą, no trzeba by też więcej. No i tak to potem wygląda. Taka, taka gonitwa za, za jeden, jeden drugiego chciałby prześcignąć, ale nawet nie prześcignąć, ale dogonić, no, dogonić.
Kto te płace, kto te płace powinien regulować w takim razie?
No, to są różne. I, i w ilu branżach w Polsce regulowane są płace? Czy pańska płaca jest regulowana przez rząd?
Ja na szczęście już nie jestem pracownikiem yy, yy, <laughs> spółki należącej do spółki Skarbu Państwa.
Pewnie nie. No to tak, ale widzi pan, państw, prawnicy, czy ktoś im reguluje pracę, płacę?
Ale, no dobrze, ale lekarze, lekarze pracują i cała rzesza innych pracowników ochrony zdrowia pracuje na posadzie państwowej.
Nie, to nie są posady państwowe. Właśnie w to rzecz, że niestety, panie, to są y, posady w systemie ochrony zdrowia i to nie jest Państwowa Służba Zdrowia. I jest ogromne pomieszanie pojęć. Służba zdrowia jest opłacana ze składek pańskich. I w związku z tym, jeśli pan chce, żeby była lepiej finansowana, to niech się pan więcej opodatkuje. Chce pan tego? No to już jest pan chyba bardziej, ma wtedy więcej wątpliwości. Ochrona zdrowia jest finansowana ze składki zdrowotnej. I rząd, mówiąc, że zwiększyło się finansowanie ochrony zdrowia, kłamie, bo po prostu składka zdrowotna wzrosła. Jeśli wzrosną płace, to wzrasta ilość pieniędzy w ochronie zdrowia.
No tak, no ale to co do istoty, co to zmienia co do istoty? Tak samo jak ja utrzymuję i pan utrzymuje rząd ze swoich podatków, o ile pan je płaci.
Ale to ten pieniądz idzie bez, bez wpływu na to przez rząd. Składka zdrowotna, obywatele składają się jak gdyby do wspólnej kasy i z tej kasy są wynagradzani pracownicy i finansowane ich usługi medyczne. Czy pracownicy, czy składający się na opiekę zdrowotną chcą tylko wydawać pieniądze na to, żeby były wynagrodzenia, czy na to, żeby byli leczeni? Na to, żeby byli leczeni. Ale to wchodzimy w bardzo trudny temat i, i zawikłany.
Panie profesorze, to, to w takim razie teraz yy, wspomniałem o stanie wyjątkowym, yy, a, a ten stan wyjątkowy z nazwy właśnie, to przede wszystkim dlaczego pan pomaga PiS w tej sprawie? Dlaczego pan pomaga, pomaga rządowi w tej sprawie?
Są rzeczy ważne i mniej ważne w państwie. Są takie momenty, w którym państwo powinno być skonsolidowane i reagować w sposób...
A w tej sytuacji jest skonsolidowane? Coś, ktoś z rządu co, cokolwiek z opozycją ustalił w tej sprawie?
No, no właśnie w tym rzecz, że nie, nie, państwo nie jest skonsolidowane i niestety nie zdajemy tutaj egzaminu. No były takie czasy, nawet Broniewski pisał wiersze, nie, są w ojczyźnie rachunki krzywd, ale obca broń, dłoń ich też nie przekreśli. Komunista, który popierał rząd w trzydziestym dziewiątym roku, za co zresztą oberwał od Kominternu, za, że, że, że popiera rząd sanacyjny. Są momenty, w których należy się konsolidować, no ale tu mieliśmy do czynienia w czasie ostatniego wystąpienia sejmowego pana premiera, który wzywał do tego, żebyśmy, żebyśmy razem to uchwalili, po czym przyłożył opozycji tak, że już nikt nic nie mogła ona innego zrobić, tylko być przeciwko.
Ale, a, a Andrzej Sośnierz mimo wszystko był za, to znaczy podoba się panu to ubieranie problemów yy, w mundur wojskowy ministra Błaszczaka.
No, ja jestem, nie, nie, odejdźmy od ministra Błaszczaka, bo to też pomieszanie wszystkiego ze wszystkim. Jeżeli jest sprawa niebezpieczna dla państwa, jeżeli jest,
Co jest niebezpie- niebezpiecznego w, w tej sytuacji?
ale panie redaktorze, ja, ja używam, za chwilę powiem, powiedziałem słowo jeżeli. Jeżeli jest sprawa niebezpieczna dla państwa, powinniśmy się skonsolidować i nawet popierać rząd w sprawach działań istotnych.
Jest stan wyjątkowy.
Jeżeli natomiast rząd używa tego stanu i tego straszenia jako elementu polityki doraźnej, to jest to zupełnie, to nie powinniśmy tego oczywiście popierać.
Jak pan ocenia w takim razie ten konkretny przypadek?
Ale najgorsze jest słowo jeżeli, bo my powinniśmy wierzyć, że jednoznacznie i powinna to być informacja przekazana posłom w sposób absolutnie pewny, że jest powód, dla którego należy to wprowadzić. I bo to relatywizuje takie stany ważne jak stan wyjątkowy. I co będzie wtedy, kiedy my teraz się przekonamy, żeśmy może niepotrzebnie byli aż tak ostrożni, będzie następna poważna okazja, a my wtedy powiemy, a nic się nie stało, nie, nie będziemy tu głosować. To jest naj, największym grzechem tej aktualnej sytuacji jest to, że my nie do końca wiemy, czy naprawdę jest sytuacja poważna i wymaga stanu wyjątkowego, czy też sytuacja nie jest aż tak poważna.
trzydziestu uchodźców koczujących przy granicy i manewry wojskowe, które odbywają się cyklicznie.
No właśnie, czy, czy nie można sobie, być może są dane wywiadowcze, które nie te, bo, bo zagrożeniem dla państwa no nie jest ta grupka tamtych koczujących na biwaku y, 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 jakichś emigrantów, imigrantów. Natomiast, natomiast problemy mogą być te sprawy wojskowe. Tylko czy my jesteśmy pewni, to powinno się odbyć nawet poufne, tajne posiedzenie Sejmu, gdzie powinniśmy być poinformowani, jak to jest naprawdę. Jeżeli to wszystko jest P R-em,
Ale to dlaczego pan podniósł rękę zgodnie z intencją rządu?
bo, bo wolę być ostrożniejszy, nie żeby potem, ach, gdybym wiedział, to bym... To bym
Panie pośle, a nie odstraszyła pana taka bohaterska, mówiąc z przekąsem, postawa prezydenta Dudy, bo wprowadził stan wyjątkowy rękami, ogłosił go rękami czy ustami swojego rzecznika. W poniedziałek nawet nie pojawił się w Sejmie, zdaje się, w tej sprawie. Jednocześnie miał czas, co ostatnio ma w zwyczaju, celebrować wydarzenia sportowe z kolei.
No niestety to jest przykre, bo jeżeli to jest poważna sprawa, to tam powinien być prezydent, bo na jego wniosek to wszystko się działo. No nic więcej już tu nie mam do dodania. Naprawdę tak nie powinno się to odbywać, bo to wskazuje, że być może sprawa nie jest aż tak poważna, jakby się nam wydawało. Ja wolę być dla dobra państwa ostrożniejszy, jeżeli...
No ale pan sam ulega w takim razie, pan mówi tak, jeżeli okazuje się, być może okaże się tak, że rząd wprowadził to pochopnie albo dla doraźnych celów, wtedy to mamy, mamy do czynienia jakby z dewaluacją takiego zagrożenia, określania takiego zagrożenia, ale mimo wszystko to ja wolę być ostrożniejszy i zagłosowałem za.
No oczywiście ostrożniejszy, bo dlatego, że po fakcie, gdyby się okazało, że naprawdę yy, było zagrożenie istotne, a myśmy tego nie wprowadzili i, i coś stało się z naszym państwem, jakieś inne poważne problemy, no to, to, to byłby niewybaczalny błąd. Natomiast jeśli ktoś wykorzystuje to, jeżeli Ktoś wykorzystuje to jako P R-owskie zagranie, po to, żeby podbudować na przykład notowania partii, no to też robi z kolei w drugą stronę błąd.
Panie pośle, to my powinniśmy mieć stan wyjątkowy na terenie całego terytorium, na całym terytorium Polski i, i, i cały czas, bo a nuż może się coś wydarzyć. To po pierwsze, a po drugie, czy yy, ile w trakcie kolejnych fal epidemii rząd powinien był wprowadzić stan, czy były okoliczności wtedy do wprowadzenia stanu, któregoś ze stanów nadzwyczajnych?
No nie, nie, no nie, nie, nie przesadzajmy. I to jest też, co zarzucamy tej decyzji, a jak powiedziałem, mimo wszystko zagłosowaliśmy, że, że były poważne sprawy dla państwa naprawdę. Umarło kilkadziesiąt Polaków więcej.
Czy jedna z przesłanek, bezpieczeństwo oby, oby, obywateli.
Tak. I wtedy nie wprowadzono stanu klęski żywiołowej, a trzeba było. A to nie wprowadzono chyba dlatego, żeby wyborów nie przekładać albo coś takiego. Więc tu znów narażono interesy państwa na, na, na niebezpieczeństwo. I wtedy nie wprowadzono, teraz wprowadzono. No chcę wierzyć, że są podstawy do poważnego potraktowania tej sytuacji.
Dużo wiary w takim razie w panu.
No bo, no ale trzeba, no niestety, bo, bo, bo jeżeli jest naprawdę, abyśmy temu za, nie, na to nie pozwolili, to byłby to nasz grzech i dla państwa niewybaczalny.
A ta, a ta nadmierna ostrożność, która też ma swoje określone skutki, o których sam pan, które pan sam określił, to, to jakby pan to nazwał?
Wolę być, jeżeli, ta, jeżeli, jeżeli wszystko potem okaże się wielką fanfaronadą, no to będzie wielki grzech rządzących, że, że demobilizują, że już następnym razem Polacy i posłowie nie uwierzą, a wtedy może naprawdę będzie potrzeba.
Ja się dziwię, że dziwię się w tej sytuacji, jeżeli pan sam przytacza argumenty, które przeciwko, że, że pan y, tym razem jeszcze sam uwierzył.
No tak. Nie, nadal bym zagłosował, bo, bo
Panie pośle, co grozi nam, co grozi nam jesienią w związku z, z rosnącą falą zakażeń, znów rosnącą falą zakażeń?
no albo będziemy w ogóle poważnie to i, i rozsądnie do tego podchodzić, albo znów, albo, albo będziemy P R-owskie ruchy robić, które nie wiadomo czemu, czemu służą.
Co to znaczy rozsądnie podchodzić?
Czwarta fala epidemii, a w ogóle być może trzeba przestać już liczyć tę falę i, i pogodzić się z tym, że ten wirus z nami będzie przez, przez dłuższy czas, to, to ta fala najprawdopodobniej, patrząc na to, jak ona przebiegała w krajach, gdzie już się rozwinęła, Hiszpania, Włochy, Grecja, Wielka Brytania, to ona z jednej strony dotyka osoby niezaszczepione, a z drugiej strony przebiega lżej, w tym sensie, że ilość zgonów jest dużo mniejsza niż za trzeciej fali, bo trzecia fala była u nas przede wszystkim bardzo dramatyczna i mieliśmy wysokie procent.
Ja myślę, że niezaszczepieni są dobrym, do, będą dobrymi nosicielami tego wirusa i okazją do tego, żeby zmutował w coś.
Nie, jeszcze są osoby, które przechorowały, one też są odporne, które też w ogóle nie liczą.
Ilu ich mamy, panie pośle, w Polsce?
A no więc właśnie, no to, to pytanie, dlaczego teraz, przepraszam, dlaczego my nie, nie liczymy, nie, liczy, nie, nie, nie zorientowali, nie orientujemy się, ilu mamy przechorowanych, ilu mamy inaczej odpornych, bo przecież być może Były takie szacunki, że kilkanaście milionów Polaków przechorowało tą, tą chorobę. Więc oni są najprawdopodobniej odporni. Plus jeszcze zaszczepieni, ileś kilkanaście milionów. Jeśli to dodamy, te, te populacje częściowo na siebie zachodzą, to być może osiągnęliśmy już poziom odporności zbiorowej. Dlaczego mówię być może? No ja <laughs> znów mi się cisną na usta takie niecenzuralne słowa, że żebyśmy w końcu się naprawdę zorientowali, co się w państwie z epidemią dzieje. Ale ta choroba dotyczy nie tylko Polski. Tutaj jakaś taka głupota ogarnęła również, ogarnęła również inne kraje Europy.
Ale są kraje, w których na przykład wprowadza się obostrzenia dla, znaczy przede wszystkim się respektuje ob- pewne obostrzenia, ale wprowadza się też obostrzenia na przykład dla niezaszczepionych.
Nie?
Czy w Polsce takowe, takowe powinny obowiązywać?
No różne, różne działania.
Już nie pytam o obowiązkowe szczepienia, bo wie pan, to prez, o, prezydent ostatnio mówił, że też to jest w ogóle...
Moim zdaniem prawdopodobnie nie, nie będzie potrzeba, moim zdaniem, ale to oczywiście trochę wróżenie, nie będzie potrzeby wprowadzania ani lockdownów na większą skalę, ani ograniczeń, bo ta fala będzie najprawdopodobniej przebiegała łagodnie z powodu tego, żeśmy bardzo intensywnie przechorowali w sposób niekontrolowany i niepoliczony do tej pory tą epidemię w trzeciej fali.
Każdy powinien mieć wolną rękę. Widzi pan jakieś wnioski, które rząd wyciągnął z tych fal poprzednich przed tegoroczną jesienią?
No, z przykrością muszę stwierdzić, że nie, nie widzę wniosków żadnych. Ciągle P R, ciągle tylko no, no i, i zakupy, które, które ekscytują i zawsze drogie.
Panie pośle, przedterminowe wybory parlamentarne to, to tak towarzyszą stanom epidemii od, od jakiegoś czasu. Jarosław Gowin w Radiu Z mówi, że Jarosław Kaczyński bardzo poważnie rozważa <clears throat> organizację wyborów wiosną dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Co pan na to?
No, wypowiedź, która ma pewne, pewne uzasadnienie w, w tym, co się, co się dzieje. No, bo wygląda na to, że sprawy budżetowe, ochoczo rozdawane pieniądze i chętnie przyjmowane. Obywatele mówią, a dobra, co tam się będę martwił, państwo dają, teraz to biorę. Ale te drukowane pieniądze, to już miliardy złotych, powodują jednak wzrastającą inflację. Co będzie dalej? No, niektórzy przewidują, że będzie narastająca, jeszcze bardziej narastająca inflacja i że nasz budżet coraz bardziej nie będzie się spinał w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim.
To też Jarosław Gowin.
No i w związku z tym y, można podejrzewać, że póki jeszcze będzie jako takie, będą jako takie dobre nastroje, no to wtedy ktoś pomyśli,
Może, no, z całą pewnością na razie wygląda na to, że każdy z y, najbliższych terminów to bardziej opłaca się PiS niż komukolwiek z opozycji. <clears throat>
y, że przyspieszenie wyborów.
E, tak, tak, no i każdy z najbliższych, czy to jesień tego roku też był, czy wiosna przyszłego.
Tak, tak. No, no tak, tak, póki, póki, ten, póki te sondaże są dobre, a przypomnę, Ten przykład przywołuję często. W Wenezueli też było radośnie. Jak Chavez doszedł do władzy, prezydent zaczął rozdawać pieniądze, wszyscy byli zadowoleni, klaskali. W tej chwili to jest, był to jeden z bogatszych krajów Ameryki.
Pan właśnie porównał e, Jarosława Kaczyńskiego czy Mateusza Morawieckiego do dyktatora wenezuelskiego?
Nie, ja porównałem sytuację, kiedy socjaliści zaczynają rządzić i rozdawać pieniądze, to na początku jest wielka radość, ale potem jest wielka smuta.
Panie pośle, czy wybory odbędą, mogą, mają szansę odbyć się wcześniej, o, jeżeli opozycji uda się odwołać e, ze stan- z funkcji marszałka, marszałek Sejmu Elżbiety, Elżbiety Witek?
Czy z tego powodu będą wybory?
Tak, i czy uda się odwołać marszałek Sejmu?
No, czy uda się, to ciągle jest, było spotkanie całej opozycji.
W tej sprawie pan nie ma wątpliwości, czy powinna zachować stanowisko, czy je stracić?
To jest, nie, no to, to tutaj nie ma wątpliwości, że ta zmiana byłaby potrzebna, bo te naciągnięte, naciągane powody, dla których ponowiono głosowanie, no jednak, jednak i nie tylko te yy, kłamstwa związane z, z opiniami sędziów, to nie licuje, no, to nie licuje.
Funkcję. Jak to w ogóle jest? Co to za obyczaj w ogóle w tym, w tym Sejmie panuje?
No.
Bo jak, jak, jak czytam w stenogramach albo widzę czasami e, te, te transmisje, obrazki z Sejmu, tam e, jakiś... Ja rozumiem, że generalnie tam nie jesteście wobec siebie zbyt uprzejmi, ale jakiś poseł z opozycji na przykład coś mówi, a tam na przykład najczęściej marszałek Terlecki coś mu tak rzuca na odchodne, na przykład tam puknij się w głowę albo coś takiego. Co, to, co tam się dzieje w ogóle w tym Sejmie?
No ale to już to, to, to zawsze tak było. To oczywiście zależy od kultury osób, które tam biorą udział, od emocji, od emo...
O, o wiem, ostatnio Kosiniak-Kamysz z P S L-u, e, e, właśnie a propos stanu wyjątkowego, marszałek Terlecki na, na to tam co, co, krzyczał za nim coś cztery procent bodajże, cztery procent, cztery procent. Tak marszałek Sejmu to tak, wie pan. Może chór, chociaż Terleckiego też próbowali się odwołać, nic z tego nie wyszło.
No tak, ale, ale no, to, to oczywiście zależy od kultury i, jak wspomniałem, emocji, które kierują ludźmi. Czasami dziwię się, że biorą się ludzie do polityki, a mają w sobie tyle emocji, że nie potrafią nad nimi zapanować. Polityk powinien trochę, no tak sobie kojarzymy, mieć marsową twarz, pokerowe zagrania i tutaj i, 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 i nie ujawniać tego, co myśli, bo tak to się popatrzy, wszystko widać. No ale, ale no, tak, tak to jest.
Jarosław Gowin, widzi pan, nie ujawniał, nie ujawniał, no i co?
Nie,
Ma pan żal do niego, że tak późno dał się wyrzucić z koalicji Zjednoczonej Prawicy?
tak. Ja, ja od, mówiłem nie, nie tyle, żeby w ogóle odchodzić, tylko że, że, że na początku kadencji drugiej należało bardziej zdecydowaną politykę prowadzić. Do tego namawiałem, bo wtedy siła Porozumienia była dużo wyższa. Spolegliwość to zresztą w wie, wiele, w wielu przypadkach się, się sprawdza, jak jest, jest no, no wprawdzie jest, wprawdzie jest powiedzenie, że pokorne ciele dwie matki ssie, ale w polityce myślę, że jednak liczy się siła i zdecydowanie bardziej niż takie pokorniactwo i tutaj ono się niestety zemściło.
Mało. Był potem mecz, kto pierwszy robi, zrobi ruch, czy pierwszy wystąpi Porozumienie z koalicji, czy pierw zostanie wyrzucone. Kto kogo. No i znów PiS uprzedził.
No Jarosław Gowin chyba dał trochę czasu Prawu i Sprawiedliwości na to, żeby wyjąć mu tych posłów, którzy, których wyjąć się dało.
No tak, no tak, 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 tak.
Co teraz? Gowin wystartuje ze wspólnej listy z P S L w tych wyborach terminowych i przed, lub przedterminowych?
Tutaj wróżenie w tej chwili jest pochopne. Aż tak daleko, nie?
No, nie ma co wróżyć, bo, bo, bo te rozmowy od, od jakiegoś czasu się toczą.
No, rozmowy najróżniejsze trwają. Nasze koło też się dopiero rozwija. Jest, są plany stworzenia partii politycznej i, i, i odrębnej. To wszystko jest, to wszystko jest w grze.
Partia Polskie Sprawy.
Tak jest. Może, może, może mamy zresztą mamy szereg zgłoszeń do, do naszego stowarzyszenia, które powstało wokół, bo powstało już Stowarzyszenie Polskie Sprawy, które z nami współpracuje. No, trzeba, trzeba jakoś wyjść z tego zaklę, zaklętego kręgu, czy to w ogóle krąg, z tej, z tej, z tej sytuacji, że mamy dwie partie, gdzie ich przywódcy nie wiadomo dlaczego się dokładnie kłócą. Kłócą się w sposób karczemny, kłócą się no, na zabój, no, nienawidzą się. Ale o co tutaj chodzi? Przecież chodzi o Polskę, nie?
Potrzebna jest kolejna partia, kolejna kanapa w polskiej polityce w takiej sytuacji, jeżeli e, to samo mówi P S L, to samo mówi Gowin właściwie dzisiaj, jest jeszcze Hołownia, do Lewicy pana nie zapisuję, bo yy, pamiętam, co pan o Lewicy sądzi.
Polska scena polityczna w ogóle się rozkłada. Właściwie cała, cała. Proszę zwrócić uwagę, co, co się dzieje. No, którą partię pan nie weźmie, to jest w rozkładzie. Więc ta scena się przebudowuje. Okres przebudowywania trwa i na pewno nie jest to proces taki, że któregoś dnia cyk, budzimy się i już jest nowa scena polityczna. Nie. No, PiS się rozpadał, ledwo, ledwo sklecił i mamy rządy mniejszościowe przecież w tej chwili. Platforma się rozpadała, trzeba było Merkelowaty.
Ile Kukiz wytrzyma, ile Kukiz wytrzyma przy większości parlamentarnej PiS?
No, Kukiz tutaj coś pomógł, Lewica, przecież z Lewicy.
Ile pan daje Kukizowi na to, żeby wytrzymał w tej, w tej... Pan ma byłych kukizowców, rozczarowanych Kukizem po, po swojej stronie dzisiaj.
Tak, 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 tak. Nie, no to, to znów wróżenie, to, to na, na pewno to też nie jest układ stabilny, to jest układ chwiejny, tam wystarczy, że, że nie, PiS nie dotrzyma niektórych zobowiązań, a wydaje mi się, że nie dotrzyma, dlatego że, że dotyczy tam spraw związanych z wyborami, które dla PiSu mogłyby być, nie, mogłyby być niekorzystne, więc nie przypuszczam.
No, Kukiz grozi, że jeżeli na następnym, najbliższym posiedzeniu Sejmu nie przejdzie jego pierwsza ustawa, jak sądzę, bo to jedyna, która może przejść, do, to jest ta ustawa antykorupcyjna, no to on już wtedy e, umowy dotrzymywać nie będzie.
No i, no i też się może wydarzyć.
Panie ministrze, a to na koniec, ta e, pańska partia, wasza partia, Polskie Sprawy, to po to, żeby tutaj mieć lepszą pozycję negocjacyjną w rozmowach jak Gowin z P S L, bo rozumiem, że finalnie pan się znajdzie w tej układance, którą, którą tworzy, o ile stworzy Gowin z, z P S L-em?
Tak, tak. No, niezależnie od tego, czy wygra przyszłe wybory, bo taki ma w tej chwili sondaże Platforma, czy wygra PiS, no to już nie, nie będzie sytuacji, w której będzie, będzie yy, mógł samodzielnie rządzić. Jedno i drugie, drugie ugrupowanie będzie musiało stworzyć yy, pewnie koalicję. Z kim?
Tylko trzeba się jeszcze dostać do Sejmu, panie pośle, to pięć procent trzeba przekroczyć.
No zobaczymy. No to oczywiście w tej chwili,
To P S L ma z tym problem, a życzę panu jak najlepiej, ale wie pan, no to tu... tu...
ale, ale panie redaktorze, to nie chodzi o mnie, nie chodzi o to, czy ja będę posłem, czy nie, ale na, na Boga, chodzi o polską, polskie sprawy.
Panie pośle, y, y, porozumienie z P S L, pan, czy pan też takie rozwiązanie bierze poważnie pod uwagę?
No przecież Polska... Tak, oczywiście, bo w P S L w tej chwili ma dość długą historię, ponad stuletnią, najdłużej funkcjonująca partia. Ma różne epizody, w tej chwili lokuje się tak na centroprawicy i rzeczywiście to, to mógłby być partner, ale poczekajmy, ta scena się przebudowuje, rozpada, tworzy i tak dalej.
To jeszcze nie koniec.
Ale absolutnie nie.
Andrzej Sośnierz, poseł Koła Poselskiego Polskie Sprawy, był dziś z nami o poranku. Dziękuję bardzo. Miłego dnia, do zobaczenia, do usłyszenia.